Kod zła po polsku, czyli Longlegs, to horror Osgooda Perkinsa, którego ja bardzo polubiłem. Bardzo polubiłem dzięki jego ostatniemu, poprzedniemu filmowi, jakim była Małgosia i Jaś z Sofią Lillis, czyli odwrócenie, trochę wywrócenie historii Jasia i Małgosi i stworzenie na jej bazie folk horroru, który opowiadał z perspektywy Małgosi, jak to starsza siostra musiała chronić brata przed wiedźmą. Bardzo mi się ten film podobał i wiele oczekiwałem sobie po Longlegs, czyli po filmie z Maiką Monroe i Nicolasem Cage'em. No i niestety, ja osobiście to prawdopodobnie ze względu na ogromne oczekiwania trochę się rozczarowałem. Jest to film znakomicie nakręcony, zdjęcia są świetne, świetna jest muzyka, fantastycznie budowany jest klimat, Maika Monroe jest naprawdę fantastyczna. Film jest, tylko że film niestety jest takim trochę połączeniem serialu kryminalnego o agencie FBI z takimi trochę quasi ponadnaturalnymi mocami, z horrorem. Jest to chyba próba Oza Perkinsa stworzenia swojego True Detective, tego pierwszego sezonu, gdzie również było dużo okultyzmu, było dużo satanizmu, było dużo takich niedopowiedzeń, jeśli chodzi o to, co jest prawdziwe, a co nie, a co się wydaje, a czy bohaterowie mają jakieś powiązania z zaświatami i z sferą magiczną. Tu jest dokładnie tak samo, ale jednocześnie za dużo zostało w tym filmie rozgrzebanej mitologii związanej z tytułowym bohaterem Longlegsem i szatanem, czyli panem z dołu, bo tak on jest przez ten film nazywany. I w pewnym momencie gubimy się gdzieś, czy jest to faktycznie zwyczajny seryjny zabójca, czy jest to faktycznie seryjny morderca z ponadnaturalną łącznością z Lucyferem, szatanem, Belzebubem, diabłem, jak wolimy go nazywać. I mimo niesamowitego klimatu, mimo to po prostu vibe movie do samego sufitu, to ja zostaję i mimo takiego bardzo niejasnego zakończenia, które może sugerować wiele stron, w jakie mogła ta historia się potoczyć po ostatnim kadrze, to ja mam pewien niedosyt, bo niewiele wynika z tego zakończenia, konkluzji. Jest w nim tak naprawdę nie jest on ani bardzo mocno straszny, ani bardzo krwawy. Mimo że są elementy, które wbijają cię w krzesło, ale to bardziej ze względu na klimat, nastrój i konsekwencje pewnych decyzji bohaterów i to, co dzieje się w konsekwencji podjęcia tych decyzji, a niekoniecznie ze względu na taki typowy horrorowy klimat, co oczywiście jednych może bardzo zadowolić, innych niekoniecznie. Ja raczej byłem tym, który chciał trochę czegoś więcej, może nie czegoś innego nawet, tylko czegoś więcej. I trzeba przyznać, jedną rzecz, którą muszę przyznać, to to, że jeśli ktoś uważa, że Nicolas Cage był w tym filmie znakomity, to znaczy, że po prostu nie oglądał zbyt wielu filmów z Nicolasem Cage'em, bo wiemy doskonale, że Nicolas Cage potrafi być znakomitym aktorem i potrafi być beznadziejnym aktorem. Tutaj niestety, według mnie Nicolas Cage no nie dał nam niczego nowego. Nick cage'ował do granic jako Longlegs, ale jednocześnie pobyt w tym filmie zakończył dość przedwcześnie według mnie, ale jednocześnie jego gra była dokładnie taka sama jak zazwyczaj. To znaczy wiedziałem, mimo mocnego, rozległego makijażu, wiedziałem, że to jest on. Ani chwilę nie wierzyłem w to, że widzę seryjnego mordercę, tylko widzę Nicolasa Cage'a, który wrzucił piąty bieg. I to tyle. <laughs> Muszę przyznać, że Maika Monroe spisuje naprawdę kolejny świetnie, świetnie oceniany film z jej udziałem. Bardzo mocno vibe movie, co się wielu może spodobać. I też właśnie mam taki cytat samej Maiki Monroe, która mówi, że kiedy zaczynała, horrory powoli odchodziły, mimo że jeszcze mocno się kurczowo się trzymały tej pięknej, gorącej dziewczyny uciekającej, pokrytej krwią, krzyczącej, tej typowej final girl, w stronę interesującej, wyjątkowej, skomplikowanej bohaterki i też skomplikowanej i wyjątkowym sposobie opowiadania historii. No i faktycznie mamy coraz więcej nietypowych ról kobiecych w horrorach, mimo tego, że to nadal w dużej części są typowe, typowe Final Girl, to same postacie nie są typowe. No bo czy sama Maxine, czy Samara Weaving chociażby w Zabawie w Pochowanego, czy Sydney Sweeney w Niepokalanej, czy też wszystkie dwa ostatnie filmy o zakonnicach, które naprawdę, naprawdę fajnie prezentowały kobiety. Czy też nadchodzący Alien Romulus, który również będzie science fiction horrorem, więc pojawia się tego coraz więcej, ale mówimy, wymieniłem tylko te duże tytuły, te tytuły, o których bardzo dużo się mówiło, a więc na pewno to się zmienia i to bardzo dobrze.
I czy ja mam coś więcej do powiedzenia na ten temat? Pewnie jakby trwała dyskusja, to miałbym. <laughs> Ale jest to na pewno film, który muszą obejrzeć fani horrorów. Być może, tak jak mi, nie spodoba się on tak w 100% od początku do końca, ale nie podlega dyskusji to, że jest wiele znakomitych elementów w tym filmie i po prostu najzwyczajniej w świecie warto się na ten film do kina wybrać, żeby zobaczyć, jak można tworzyć historię. Niby trochę oklepane, bo mamy agentkę FBI, która jest wyjątkowa na pewien sposób, mamy elementy okultyzmu, mamy seryjnego zabójcę, który jest bardzo ekscentryczny, a nie wiadomo, że nie wszystkie seryjne potwory są charyzmatyczne, ekscentryczne, no bo chcą się po prostu ukryć i realizować swoje zainteresowania w spokoju. A tutaj jest bardzo krzykliwy ten nasz Longlegs w zachowaniu, w sposobie bycia. Zdjęcia fantastyczne, ale mi osobiście zabrakło tej kropki nad i, jeśli chodzi o ten film. Dajcie znać, czy w Polsce podobno, z tego co widziałem, jest to najlepsze otwarcie horroru w tym roku. Niemalże 40 tysięcy osób w premierowy weekend, a również Longlegs stało się najbardziej dochodowym, jest najbardziej dochodowym otwarciem w historii wszystkich filmów w dystrybucji Neon. Poprzednim był również horror i jeśli dobrze pamiętam, poprzednim było oczywiście Niepokalana. To tyle, jeśli chodzi o Kod zła, czyli Longlegs.